Witam serdecznie, kochani spod znaku lwa, w tym czytaniu kart Tarota dla Was na nadchodzący miesiąc, na maj. Zobaczmy najpierw, co będzie się działo w tych takich sprawach bardziej e, przyziemnych, związanych z pracą, z finansami, czy raczej ogólnie obowiązkami i finansami. Praca to obowiązek, takie uproszczenie troszkę, ale zobaczmy, co się będzie działo was, z Waszymi planami, przedsięwzięciami. E, tu akurat muszę przyznać, że całkiem fajnie. Też jak Wasze zdrowie będzie się układało i samopoczucie. Czwórka pucharów, czwórka denarów, rycerz denarów, takie spokojne spojrzenie. Potem zapytamy o sprawy bardziej prywatne, o miłość, o kontakt z bliskimi, rodzinę, więc nie martwcie się, do tych spraw także dojdziemy, zapytamy o plany, znaczy co ja mówię, o, <laughs> o przeszkody, plany tutaj są. No, czy są przeszkody na drodze waszych planów? O to będziemy pytać. Moi drodzy, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję, my patrzymy już, co się dzieje tu na stole i moje drogie lwy, jeżeli chodzi o te obowiązki, finanse, no to dobra, zacznijmy od dziesiątki buław. Dziesiątka buław mówi lwy o tym, że ten no, miesiąc maj najwyraźniej będzie troszkę bardziej zalatany dla Was niż zwykle. Dziesiątka buław mówi o rzeczach, które trzeba zrobić, którymi musimy się zająć, ale no i to tym, że jest ich więcej, tak? Na przykład w pracy może być troszkę intensywniej, może akurat taki okres jest w tym roku, akurat maj jest czasem, kiedy więcej tych rzeczy jest do zrobienia. Ogólnie mam wrażenie, że nie tylko zawodowo, ale w ogóle maj jest raczej tym miesiącem, kiedy rzeczy się dzieją i się nimi, i się nimi zajmujemy. Nie wiem, robimy przygotowania do lata jeszcze, może też dużo osób, szczególnie uczących się, ma jakieś egzaminy albo przygotowuje się do jakiejś właśnie jakichś testów i tak dalej, i tak dalej. Takie odnoszę wrażenie już po tych no, dwudziestu latach stawiania kart Tarota, że tak się dzieje. E, moi drodzy, ta dziesiątka buław jednak ma bardzo ważne znaczenie. Ona ma bardzo ważne, fajne znaczenie dodatkowe, a mianowicie to, że te rzeczy, które robimy, te rzeczy, którymi się zajmujemy, mają sens. A to nie jest aż tak częste. E, widzimy to, że że mają, ma, ma sens to, co robimy i przynosi to jakieś konkretne efekty, co niekoniecznie musi być od razu tak widoczne i niekoniecznie musi być od razu tak oczywiste z początkiem miesiąca. I tutaj jest ta dwójka mieczy, która e, tak niejako będzie e, poprzedzała tą dziesiątkę buław.
Bo będziecie mogli mieć poczucie, że wchodzicie w ten miesiąc właśnie z szeregiem rzeczy, które nie tylko nie zostały zrobione jeszcze i trzeba się nimi zająć, ale też nie do końca wiemy, jaki będzie ich efekt tych naszych starań. Więc moi drodzy, wyobraźcie sobie sytuację, może nawet nie musicie sobie jej wyobrażać, tylko w niej jesteście, gdzie rozpoczynacie szukanie nowego zajęcia, nowej pracy w maju. I wysyłamy te C V i nie mamy zielonego pojęcia, wy nie macie zielonego pojęcia, czy w ogóle to cokolwiek przyniesie, czy uda się znaleźć tą pracę, czy ktoś odpowie na te, na te nasze zgłoszenia. No okej, trzeba będzie się tutaj trochę pomęczyć, będzie całkiem sporo tego, no, tych pewnie wysłanych C V potrzeba, żeby była odpowiedź, ale przyniesie to efekt. Czyli jeżeli macie obawę, czy rozpoczynając ten miesiąc wasze cele, tak, zostaną osiągnięte, zostaną. Więc nie, nie bójcie się, nawet jeżeli początkowo pewne rzeczy wyglądają, jakby nie miały sensu, one będą ten sens miały. A z pucharów jeszcze jest taką rzeczą na osłodę tutaj dość konkretną, bo mówię o jednej konkretnej sytuacji, w której będziecie konkretnie z siebie zadowoleni, lwy. Czyli może to się tyczyć, tak, spraw też finansowych, nie tylko związanych tam z obowiązkami i pracą, ale będzie to taki sukces gdzieś, gdzie faktycznie będziemy mogli sami siebie, wiecie, po pleckach poklepać, że zrobiliśmy dobrze, podjęliśmy odpowiednie decyzje, nie wiem, kupiliśmy odpowiedni produkt, będziemy mieli świadomość, że ta ten krok, ta decyzja była dla nas konkretnie dobra. Wiecie, to może się łączyć wszystko ze sobą, jeżeli będziemy mówić o tym przykładzie pracy, ale to będzie na pewno taki jeden chwilowy czas, gdzie będziecie zadowoleni z siebie, po prostu z siebie. Moi drodzy, popatrzmy teraz, jeżeli chodzi o plany przedsięwzięcia. No, to są te rzeczy, które chcemy robić, tak? Które tutaj są rzeczy, które musimy robić, to są rzeczy, które chcemy robić. Lwy, w tym wypadku możecie liczyć, że naprawdę będzie dużo rzeczy się działo, tak? Więc może nie tylko będzie więcej tych obowiązków tej pracy, ale także wiele rzeczy takich poza nią będzie się działo, nie wiem, jakieś grille, jakieś może wyjazdy. Rydwan często sugeruje jakiś udany wyjazd, że coś się dzieje, ale ogólnie ósemka buław razem z Rydwanem mówią o tym, że czegoś jest więcej i że rzeczy ruszają, tak? Że ruszają z miejsca, ruszają z kopyta. Więc w tym wypadku No, jeżeli załóżmy kwiecień był dla Was odrobinkę spokojniejszym czasem, gdzie może nie widzieliście się aż tak z wielką, dużą ilością osób, albo skupialiście się na czymś i nie mogliście zająć się jakimiś sprawami, które Was interesują. Teraz w tym miesiącu, w maju, takie sprawy się pojawią. Będą one też nie, nie tylko, że będzie intensywnie, że będzie ich dużo, albo będą się pojawiały raz po raz, ale też będą się udawały. Z reguły jak jest karta ósemki buław, to oznacza, że pewne rzeczy przychodzą lżej, przychodzą łatwiej, nie? Nie trzeba aż tam, wiecie, tak mocno e, cisnąć, aż tak mocno się martwić, przejmować, e, żeby się to udało. No, wystarczy wziąć w tym udział często i już jest ok. No i czemu ja z taką pewnością siebie w tym wypadku też mówię o tym, że no chyba się uda Wam wszystko, bo jest król denarów i król denarów, no on z jednej strony wskazuje, żeby faktycznie robić plany. Jeżeli chcecie, żeby coś fajnie poszło, to warto ten plan mieć przygotowany, ale co chyba najważniejsze w tym wypadku, to to, że król denarów wieszczy sukces podjętych działań, sukces planów, które sobie poczyniliśmy, więc w tym wypadku no właśnie potwierdzenie tego, że co sobie przygotowaliście, zaplanowaliście, się uda. Co do samopoczucia zdrowia, tu karty przy czwórce denarów, czwórka denarów bardziej mówi, że nic się nie dzieje, tak po prostu jest taki zastój, nie? Jest taka sytuacja, wiecie, flauta jak nad morzem, jeżeli pływacie na statkach, na jakichś żaglówkach kiedyś mieliście kontakt, to, to chyba wiecie, o co chodzi, że nic specjalnie się nie dzieje. W kwestiach zdrowotnych to akurat bardzo dobrze, nie? Ale rycerz denarów mówi o dobrej takiej energii, o wytrzymałości, o tym, że e, nic nie powinno się was łapać, e, ale mamy też czwórkę pucharów, więc no nie, nie zdziwiłbym się, lwy, gdyby kilka dni e, było takich w maju, kiedy byście jednak tej energii mieli odrobinkę mniej, tak? Więc ogólnie raczej jest wszystko dobrze, codziennie mamy siłę do działania, ale może być taki moment kilku dni, często czwórka pucharów mówi o właśnie takich kilku dniach, e, albo dniu nawet jednym, e, gdzie no lepiej, żebyśmy sobie odpuścili, lepiej, żebyśmy sobie poodpoczywali e, i znaleźli ten czas dla siebie, tylko i wyłącznie dla siebie. E, nawet w tym wypadku, jeżeli na przykład czujecie, że okej, mielibyście się z kimś zobaczyć, ale no nie, nie czujecie się na siłach, żeby to robić, e, no to nie czujcie się winni z tego tytułu. Tylko sobie faktycznie odpuśćcie, wiecie, nie wiem, obejrzyjcie jakiś serialik, coś tam zróbcie, co was zrelaksuje, naładuje wam troszkę bardziej te baterie. No nie ma, chodzi o to, żeby nie zmuszać się, nie robić niczego na siłę, lwy.
Zobaczmy teraz, jak będą się układały Wasze już takie sprawy bardziej prywatne. Zapytamy tu o kontakt z ważnymi dla Was osobami, czyli bliscy, rodzina, ale też tacy dobrzy znajomi. To jak najbardziej tutaj wchodzi w rachubę. Zobaczmy też, moi drodzy, o kontakt z tą najważniejszą osobą, o miłość, tak? Ogólnie jest to czytanie, tak ogólnie możemy powiedzieć o miłości, ta część czytania przynajmniej, gdzie będziemy interpretować to dla osób, które są w związku, jak i dla osób, które są singlami. Będzie trochę inna interpretacja wtedy, ale patrzymy, co się dzieje. Najpierw od tego kontaktu z ważnymi osobami. No, wy będziecie dogadywać się naprawdę fajnie, tak? Będziecie się dogadywać bardzo dobrze z innymi. Dwójka pucharów mówi o e, takim harmonijnym e, no, kontakcie z innymi, tak? Więc dogadywanie się, nawet to, że możecie sobie razem obok siebie pomilczeć, nikt nikomu na głowę nie wchodzi, nie wiem, dzieci są troszkę bardziej spokojniejsze, nie, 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 nie dokuczają nam w domu i tak dalej, jak potrafią czasami, wiecie, nie ma, nic, nic się tam... Nic się tam nie rozklei, więc to jest to. Ewentualnie dwójka pucharów też może mówić, że ktoś z waszych bliskich, ważnych dla was osób, wejdzie w związek romantyczny z kimś. Bo potwierdzenie tego, co mówiłem wcześniej, jest także w szóstce mieczy, czyli tak naprawdę no, wasze kontakty z tymi no, innymi ludźmi będą po prostu bardzo takie, tak jak mówiłem, harmonijne. Szóstka mieczy mówi o spokoju, mówi o tym, że nie ma właśnie żadnego takiego grama niechęci, jakiejś złośliwości i nawet często taka szóstka mieczy wskazuje, że jeżeli planujecie odpocząć gdzieś, nie? Odpocząć sobie przez kilka dni, ale z rodziną. No, załóżmy, przychodzi weekend, macie małe dzieci i tak sobie myślicie, no dobra, to będzie intensywny weekend, bo małe dzieci to jednak takie trochę intensywniejsze istotki są. To W, w tym wypadku nie tylko pomimo tego, że one będą <laughs> w domu, będzie można odpocząć, ale nawet trochę dzięki temu, że są. Czyli ten kontakt z innymi ludźmi, jaki będziecie mieli w ciągu maja, będzie was pozytywnie nastrajał. Więc to, jak tu wspominałem o takim stronieniu trochę od osób, jak najbardziej dzień, dwa można sobie taki zrobić, ale ogólnie nie bójcie się, i to jest taka rada trochę kart w tym wypadku, nie bójcie się tego kontaktu z innymi, nawet jeżeli no, może troszkę bardziej introwertycznie jesteście i niespecjalnie aż tak was ciągnie do tłumów, w tym wypadku kontakt z tymi ważnymi ludźmi będzie wam wychodził na lepsze niż na gorsze zdecydowanie. Mamy też asa mieczy i to jest trochę Nie powiem, że wyjątek od tego, co było powiedziane, nie, to się zupełnie ze sobą nie kłóci, ale wydaje się, że ktoś z waszych bliskich, ktoś wasz, z tych ważnych dla was osób będzie mm, przeżywał pewnie trudniejsze chwile, będzie potrzebował pomocy, będzie potrzebował wsparcia, więc może macie jakiegoś, wiecie, wujka, którego trzeba będzie do lekarza zabrać, może rodzica jakiegoś, tak, waszego, albo wręcz przeciwnie, może dziecko będzie potrzebowało jakiegoś wsparcia, bo przechodzi właśnie jakieś te egzaminy, teraz się zaczynają i się stresuje tym strasznie i wiecie, okej, ta pomoc może przybierać różne, różne formy, bo As Mieczy faktycznie mówi o pomocy aktywnej takiej, takiej, w której nie jest tylko to, że wiecie, modlimy się za niego, czy trzymamy kciuki za niego, czy za nią, ale też staramy się wykonać jakieś działanie, które mu czy jej pomoże. Więc no właśnie gdzieś tam zawiezienie kogoś, może komuś pomóc w przeprowadzce, może e, chociażby w przypadku nawet kiedy nie możemy jakoś wiele zrobić, e, jeżeli załóżmy nasz tam syn zdaje maturę, e, to okej, możemy przynajmniej nie przeszkadzać, dać mu możliwość uczenia się w spokoju, e, wesprzeć dobrym słowem i tak dalej. To jest, zawsze to jest działanie, ale takie, które on czy ona widzi, ta osoba i wiecie, to pomoże, nie? To, to wydaje się, że pomoże, więc ktoś będzie takiej pomocy potrzebował i wy będziecie mogli coś od siebie konkretnie tej osobie dać, żeby doprowadzić ją no, do lepszego czasu, czy do przezwyciężenia tego, tej przeszkody. Lwy, jeżeli chodzi o tą ym, najważniejszą dla Was relację. Najpierw zrobimy interpretację dla osób, które są w związku e, i tu, moi drodzy, e, przyznam, że e, waszego tego takiego kontaktu z tą najważniejszą dla Was osobą e, on będzie, tylko że widać, że ta najważniejsza osoba myślami może być gdzieś zupełnie, zupełnie indziej, ma jakieś swoje sprawy na głowie. Tak? Będzie może w pracy się czymś przejmowała, może wy, wiecie, też, to, to, to może iść w dwie strony, może też wy będziecie troszkę rozkojarzeni, wy będziecie troszkę zajęci jakimiś rzeczami, tutaj zresztą o tym było powiedziane. Więc no, widać, że ta energia i to skupienie tego kogoś będzie kierowane trochę gdzie indziej, nie? I ważnym jest, żeby wtedy nie poczuć, że no ta osoba jakoś z własnej, nie wiem, złośliwości was ignoruje, czy coś takiego. Nie, może warto by było porozmawiać i yy, spytać się, no, czy można w czymś pomóc. No, podobnie jak przy tym asie mieczy tutaj, tak? Więc ewentualnie przynajmniej, wiecie, nie, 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 nie przeszkadzać, jeżeli się tą, ta, ta osoba czymś tam martwi i przejmuje, ale no Ogólny mianownik jest taki, że troszkę mniej tego czasu będzie do takiego bezpośredniego kontaktu między Wami. Mamy też za to jednak trójkę buław i ona taki pozytywny element tutaj dodaje, a mianowicie, że te, że zrobicie, tak? Będziecie mieli trochę możliwości jednak kontaktu, bo to jest jednak miesiąc cały. To nie jest tak, że przez cały miesiąc w ogóle ten ktoś będzie myślał nie wiadomo czym. Trójka buław mówi o tym, że zrobicie coś z tym swoim partnerem, partnerką, czy tą najważniejszą osobą, coś, co kiedyś robiliście, tak, i to sprawiało Wam razem przyjemność, czyli taka, no wiecie, może pójdziecie do restauracji, którą macie w pamięci jako bardzo fajne miejsce i wiążą się z tym miłe wspomnienia i tak dalej. Może gdzieś pojedziecie sobie, zrobicie taki wypad, tak jak kiedyś, zawsze gdzieś, więc będzie... Będzie taka sytuacja, która rozbudzi tą nostalgię, rozbudzi takie miłe wspomnienia i no wiecie, no, będzie po prostu fajna, nie? Więc mówię troszkę, to, to nie znaczy, że w ogóle tak ta osoba będzie całkowicie jakoś zdystansowana. Nie, będą też takie momenty, więc tego Wam życzę. Moi drodzy, jeżeli Wy jesteście singlami, no to powiem Wam tak, żeby poznać jakoś zupełnie kogoś nowego, to tu karty nie mówią, żeby to był najlepszy miesiąc ever na to, tak? Mamy kartę Księżyca, właśnie tą ósemkę mieczy, one mówią o takim dystansie, o takiej niepewności, o tym, że nie ma nikogo obok nas i tak dalej, i tak dalej. Ale chodzi tu o nowe osoby, ja to z rozwagą mówię o tej nowych osobach, bo karty mówią, że w maju ktoś z waszego otoczenia em, stanie się dostępny. I co to, jak to należy rozumieć? Że jeżeli byście może tak zastanawiali się, jest jakaś osoba, która się Wam podobała i to by była interesująca osoba, bo tutaj mówimy o dostępności emocjonalnej, dostępności uczuciowej. Taka osoba może wychodzi z jakiegoś związku, może wyjdzie z związku w maju jakiegoś, zakończy tą relację i wiecie, zawsze tam może jakiś nić powiązania, jakaś więź między wami była i teraz warto się odezwać do tego kogoś, bo taka ta sytuacja stanie się stosunkowo jasna, tak? Czyli dowiecie się, że załóżmy tam ktoś się rozwodzi, tak? Się rozwodzi, jest już dostępny, no dostępny, dostępna, to, to już wiecie, to już trochę inna sprawa zupełnie, ale ogólnie bym się tak zastanowił w maju, tak, jeżeli Was takie rzeczy interesują, żeby przeanalizować, tak przejrzeć, nie wiem, nawet tego Facebooka jakiegoś, przejrzeć tych swoich znajomych i tak się zobaczyć, czy ktoś właśnie z tych osób, które Wam się no, podobały, nazwijmy rzeczy po imieniu, Czy nie warto by było takiej znajomości odświeżyć, bo faktycznie ten ktoś też nie tylko to, że właśnie się tam, nie wiem, rozstaje, bo może się już rozstał, ale w sensie, że staje się dostępny, czyli sam szuka albo sama szuka, nie? Więc tu warto, warto to rozważyć. Zobaczmy, jaki znak zodiaku będzie dla Was istotny i to może być taki trochę jeszcze wskaźnik na przykład, no bo idealnie by się wpisywała osoba spod znaku Panny w tym wypadku w maju dla Was lwy, bo tutaj ta panna wskazuje, że te osoby będą miały na Was większy wpływ. To może mieć, wiecie, dobre i złe swoje jakieś konotacje, ale chodzi o to, że te panny w Waszym otoczeniu, jeżeli będą Jeżeli będą na przykład się z Wami kontaktowały, albo się taka osoba pojawi w Waszym otoczeniu, no to no spodziewajcie, że coś tam za tym będzie się jeszcze kryło, będzie za tym szło. Zobaczmy, moje drogie lwy, czym, co tu karty powiedzą, jeżeli chodzi o ewentualną przeszkodę, o pomocny czy dobry wpływ, tak, dobra rzecz, która do Was idzie i rada kart jaka jest. I jako przeszkoda, no jest tu dziewiątka mieczy. Dziewiątka mieczy mówi o tym, że będziecie się martwić. Tu już było powiedziane, że tu mogą być zmartwienia. Może będziecie się martwili też tym, co ta najważniejsza dla Was osoba, czym ona się martwi, tak? No bo wiecie, że jesteście małżeństwem od dwudziestu lat, załóżmy, albo nawet od dwóch lat, to jeżeli no, partner czy mąż, żona się czymś martwi, no to, to razem z nią się martwimy, nie? Często z tą osobą. Chcemy, żeby ta sytuacja odeszła, nawet jeżeli ona nas całkowicie jakoś tak super bezpośrednio nie dotyczy, to i tak w jakiś sposób jednak nas dotyczy. Więc tutaj karty mówią o tym, że tego zmartwienia będzie troszkę. Ja mam takie dziwne wrażenie, że lwy często się martwią. To trochę, troszkę zawsze zaskakujące. No, lwy to jednocześnie odważne osoby, dumnie kroczące do przodu, a jednocześnie całkiem sporo tego zmartwienia pod tą maską lwa się kryje, ale mamy też tu dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę i dwójka pucharów mówi o bliskości z kimś, o tym, że te przynajmniej jakaś jedna relacja, jakaś jedna ważna dla was relacja, może być ta najważniejsza, ona będzie wsparciem, ona będzie dobra, tak? Więc ja bym tu widział zdecydowanie To, że właśnie pomimo tych zmartwień tego kogoś, to między wami wszystko jest cacy, między wami wszystko jest super, tylko że no okej, to te okoliczności mogą troszkę przeszkadzać. Ewentualnie, moi drodzy, jeżeli macie sytuację w tym miesiącu, to taka dość konkretna sytuacja by była, macie taką sytuację, w której musicie się z kimś porozumieć, musicie się z kimś dogadać, no to wtedy też ta dwójka pucharów mówi o tym, że uda Wam się z tym kimś dogadać. Zresztą tutaj też ta dwójka pucharów się przewija, więc ona gdzieś tu jest. I kochani, mamy też radę kart, ażeby nie bać się tych celów, tych planów, które sobie stawiacie, tylko śmiało je realizować. One jak najbardziej do tego zrealizowania są. Karta sądu wskazuje właśnie na to, że uda się zrobić coś, co nawet może się wydawać dość ambitne. I tak jak tutaj też było powiedziane, początkowo wchodzimy, załóżmy, w miesiąc, gdzie nie do końca wiemy, czy to dobrze pójdzie, czy się potoczy tak, jakbyśmy chcieli. No, wychodzi na to, że tak. Więc nie bójcie się śmiałych, ambitnych celów sobie stawiać. Maj będzie Wam sprzyjał w ich realizacji. Lwy, rozkład dla Was na nadchodzący miesiąc, na maj. Jeżeli dotrwaliście do końca, to chyba się zainteresowaliście tym czytaniem, więc może zostawicie lajka. Kochani, ja jestem Kosma Mykowski. Bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką, wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!